Spotkaliśmy się tutaj po to, by wmurować kamień węgielny pod budowę nowych kotłów parowych zasilających turbozespół Przedsiębiorstwa Energetyki Cieplnej w Suwałkach. Jeszcze raz serdecznie Państwa witam.
Dzień dobry Państwu. Spotykamy się w Miejskiej Spółce Komunalnej P E C Suwałki, który to realizuje bardzo znacząco inwestycje dla miejskiego ciepłownictwa, dla miejskiej energetyki. Jak Państwo wiecie, rok temu została podpisana umowa na realizację tej inwestycji, która polega na wykonaniu dwóch kotłów takich parowych, które będą zasilały turbozespół wytwarzający energię elektryczną. Dzisiaj już coś widzimy na placu budowy, ale szanowni Państwo, to jest taki proces, proces, który trwa w naszych spółkach komunalnych, bo to nie jest jedyna spółka, gdzie chcemy modernizować, modernizować całą infrastrukturę komu-, infrastrukturę komunalną, a ciepłownictwo i energetyka odgrywa w tej chwili pierwszoplanową rolę i znaczenie. Cieszę się bardzo, że w ramach dekarbonizacji spółka odchodzi od korzystania z węgla jako paliwa i przechodzi na O Z E, na biomasę, która będzie tutaj spalana w większej, większych ilościach. Oczywiście zaoszczędzimy tutaj na kosztach, bo, bo nie będziemy musieli wchodzić w system E T S-u, czyli wykupywać praw do emisji dwutlenku węgla. Będzie czystsze powietrze nad Suwałkami. Ten komin wysoki będzie tylko sporadycznie pewnie generował do atmosfery jakieś tam pyły i tak dalej, związki, bo tylko chyba w ramach no, zapotrzebowania tego szczytowego będziemy korzystali y, maksymalnie w dziesięciu procentach z węgla. Y, Firma Energika, która wygrała ten przetarg na realizację inwestycji, y, mam nadzieję, że wywiąże się w sposób wyśmienity z realizacji tego zadania. Czasu jeszcze ma trochę. Mam nadzieję, że w styczniu będziemy mo- mogli spotkać się i przekazać do użytkowania całość tutaj tego przedsięwzięcia. Również, co warto podkreślić, to dzisiaj Suwałki stają się samowystarczalnym tak naprawdę miastem. Oczywiście mam tu na myśli energię elektryczną. Ta energia elektryczna wytwarzana jest przez, przez turbozespół, który niestety zasilany był do tej pory w oparciu o węgiel. I był taki okres Półtora roku temu, dwa lata temu, kiedy zdecydowaliśmy się na wyłączenie naszej miejskiej elektrowni, bo jak zrobiliśmy rachunek ekonomiczny, to nam nie opłacało się, żeby ta turbina pracowała, wytwarzana, wytwarzała energię, bo ceny za emisję C O dwa były bardzo wtedy wysokie. Czyli odchodzimy od węgla, wchodzimy na biomasę, oby tej biomasy nie zabrakło, żeby tylko była cena też jej właściwa. Będziemy produkowali energię elektryczną właśnie w oparciu o biomasę i ta energia trafia już do wszystkich naszych miejskich jednostek organizacyjnych. Spółka P E C wygrała, jak, jak Państwo wiecie, przetarg na dostawę energii elektrycznej dla naszego miasta. Nie wiem, jak na tym interesie wychodzi, ale, ale <laughs> mam nadzieję, że i miasto skorzysta i spółka będzie miała też dodatni wynik finansowy. Dzisiaj symbolicznie chcemy zaprezentować skalę tej inwestycji za sto czterdzieści sześć milionów złotych. To jest wartość brutto tej, tej inwestycji. Ja jak y, gdzieś tam odgrzebałem swoje notatki sprzed roku, to tam było sto trzydzieści pięć milionów, a dzisiaj sto czterdzieści sześć chyba. No to jedenaście milionów przybyło i tutaj zadawałem pytanie już, co się stało w międzyczasie, że trzeba było tych jedenaście milionów zwiększyć przedsięwzięcie, ale pewnie tu wykonawca powie na ten temat i pewnie pan prezes. Yy, Fajnie, że możemy dzisiaj spotkać się przy takim przedsięwzięciu bardzo istotnym, bardzo znaczącym dla naszego miasta. Jest to dobry kierunek i to wszystko, co robimy, idzie w stronę czynienia na rzecz mieszkańców tego, żeby ceny energii elektrycznej, ceny ciepła były relatywnie niskie. Relatywnie, nie? To specjalnie używam tego słowa, bo tu każdy może różnie to interpretować, ale no dzisiaj y, od kolejna jest fajna decyzja ze strony P E C u, że wniosek taryfowy do Urzędu Regulacji Energetyki kolejny i obniżenie taryfy o chyba osiem procent, od pierwszego stycznia o dziesięć procent, także kierunek, kierunek jest właściwy. Gratuluję tego etapu inwestycji i mam nadzieję, że kolejny jej przebieg będzie realizowany bez żadnych zakłóceń. Dziękuję Państwu za uwagę.
Szanowni Państwo, witam serdecznie po raz kolejny w murach przedsiębiorstwa. Jest mi niezmiernie miło, że możecie nam Państwo towarzyszyć w tym bardzo ważnym dla nas dniu.
Gdy widzieliśmy się tu ostatnio pod koniec stycznia dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, anonsując podpisanie umowy z Narodowym Funduszem Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej dotyczące dofinansowania naszego projektu, miejsce, w którym obecnie staliśmy, stoimy, było tak naprawdę pustym placem pokrytym śniegiem. Dziś, po stu siedemdziesięciu pięciu dniach od rozpoczęcia robót budowlanych, widzimy zarys tego, jak docelowo będzie wyglądało nowe źródło ciepła dla naszego miasta. Z tego miejsca chciałbym bardzo serdecznie podziękować dla generalnego wykonawcy firmy Energica Zbigniew Szamałek oraz wszystkich partnerów, którzy biorą udział w tej inwestycji, dla całego zespołu, który pilotuje tą inwestycję również ze strony spółki. Te pół roku intensywnych prac to bardzo krótki okres czasu, w którym zrealizowano trzydzieści pięć procent zakresu rzeczowego tej inwestycji. Inwestycji, którą można by w zasadzie efektownie spiąć klamrą rekordowych w skali naszej firmy nakładów inwestycyjnych oraz nośnym hasłem inwestycji w odnawialne źródła energii. Ale tak naprawdę to coś znacznie większego. To znaczący krok w odejściu od spalania węgla w suwalskim ciepłownictwie systemowym, ale również wyższy standard techniczny naszego źródła ciepła, nowoczesne technologie podnoszące jakość naszej pracy oraz zwiększenie efektywności wytwarzania ciepła trafiającego do naszych odbiorców. To też efekt w postaci czystszego powietrza w Suwałkach, ponieważ inwestycje, które już do tego dnia zostały zrealizowane w spółce, zarówno w źródło, jak i w sieci przesyłowe, dystrybucyjne, w infrastrukturę dystrybucyjną, przyczyniły się do tego, że w ostatnich latach zredukowaliśmy o niemal dziewięćdziesiąt procent ilość pyłu zawieszonego emitowanego przez nasze źródło ciepła. Zredukowaliśmy o sześćdziesiąt procent ilość związków siarki, które emitujemy i o trzydzieści procent ilość związków azotu, tlenków azotu, które emituje nasze źródło. Czyli są to działania, które zmierzają do podniesienia komfortu i jakości życia naszych mieszkańców, życia w naszym mieście. To również realne starania o to, aby ustabilizować ceny ciepła systemowego w Suwałkach, ponieważ mamy jeszcze to wspomnienie, kiedy różne działania rynkowe wywindowały nam tu cenę ciepła do poziomów, które bardzo nas wszystkich tutaj zaskoczyły. Jest to również tworzenie wartości dodanej dla firm zaopatrujących nas w paliwo biomasowe, ponieważ na dzień dzisiejszy ponad pięćdziesiąt procent tego paliwa, które zużywamy, paliwa biomasowego, to jest paliwo, które pochodzi z lokalnego rynku. Te pieniądze, które zos-, to, to są pieniądze, które wydajemy na paliwo, które zostają u nas w regionie. To nie są pieniądze, które są transferowane na Śląsk czy, czy dalej na wschód jeszcze, tylko pieniądze, które realnie pozwalają budować przedsiębiorczość, które powo-, pozwalają rozwijać firmy tu lokalne, które ostatecznie trafiają też do samorządów w postaci podatków, które te firmy płacą.
To wszystko tak naprawdę przekłada się na budowę lokalnej odporności energetycznej i synergii z naszymi odbiorcami oraz interesariuszami. To droga, ta droga, którą rozpoczęliśmy, dziś będzie miała swój symboliczny początek w postaci uroczystego podpisania i wmurowania aktu erekcyjnego pod budowę naszego nowego bloku energetycznego. Dziękuję, że jesteście tu Państwo z nami i będziecie nam towarzyszyć w tym bardzo ważnym wydarzeniu, ważnym dla, dla nas, dla naszego miasta, dla mieszkańców, dla odbiorców ciepła. Dziękuję bardzo.
Dzień dobry Państwu. Rok wstecz podpisaliśmy umowę. Podpisaliśmy tę umowę, żeby zrealizować tą inwestycję. Inwestycja bardzo ciekawa, odważna inwestycja. Jest to inwestycja, inwestycja P E C u, który się, no jednak można powiedzieć, pochwalił, odważył. Odważył się i chciałem też podziękować w tej chwili za zaufanie. Panie prezydencie, panie prezesie i tutaj całemu zarządowi, że dał nam tą inwestycję firmie prywatnej, polskiej firmie, która realizuje na polskim rynku roboty. Realizujemy to na zasadzie, tak jak prezes powiedział i prezydent, korzystamy ze społeczności otoczenia tutaj tego rejonu. Działamy, technologię dostarczamy, ale pewne rzeczy, które są można zrealizować, nie zabieramy do siebie, do Wielkopolski tam nie zabieramy, tylko zostawiamy też tutaj w tym, w Suwałkach. Proszę Państwa, ten cel inwestycji to był marzeniem P E C u i to marzenie spełniło się. Sukces będzie, jak zaczniemy pracować. Także tutaj jest początek, patrząc na firmy ciepłownicze, to jest wzór i początek tego wszystkiego, co się buduje, co się rozwija w Polsce. Wzorem tutaj P E C u jest to, to, co budują i czym mogą się pochwalić. Także ja chciałem tylko podziękować, panie pre-, prezydencie, panie prezesie, że to realizujemy. Chciałem tutaj wszystkim podziękować, a przede wszystkim my działamy nie sami, my działamy jako team. Team firm związanych, których może tutaj wyjdą i wszyscy się pokażą, którzy biorą udział tutaj. Panie prezydencie, po-, postawiliśmy na młodych ludzi tutaj, którzy są, <laughs> Są z tyłu, to są młodzi ludzie, którzy no, zaczną funkcjonować, to znaczy nie zaczną, tylko funkcjonują, zdobyli doświadczenie i my, jako już dziadkowie, emeryci czy renciści, zaczynamy opuszczać, może nie całkowicie rynek, ale dajemy możliwość wyzwań i niech się rozwijają, bo młodzi ludzie potrafią, mają inne podejście i potrafią też funkcjonować. Także u nas nie ma tego, że jesteśmy sami. Robimy to w zespole, robimy w grupie całej i sukcesem jest tego wszystkiego, co zostawiamy za sobą i jakie zadowolenie, bo najistotniejszą rzeczą to jest to, czy P E C będzie zadowolony, czy P E C będzie miał efekty, czy P E C będzie miał wyniki. To dla nas jest najistotniejsze, żebyśmy tutaj zostawili jak najlepsze imię. Także proszę Państwa, dziękuję. Dziękuję bardzo, dziękuję za zaufanie i życzę wszystkiego dobrego.
I wraz z panem prezesem Michałem Buczyńskim zapraszam ten sam skład, który podpisywał przed chwilą dokument, do wmurowania go w konstrukcję tego budynku.
Niech tutaj prezes złoży.
Zatem, szanowni państwo, kielnie w dłoń, no i prosimy, by ten akt erekcyjny pozostał tutaj na pamiątkę i przypominał o tym ważnym dniu i ważnym wydarzeniu.
Ale kielnie, kielnie teraz. Teraz. To tam rdzanie nie dojdzie, tak? Żeby dla następnych było lepiej. No. Siadł to.
Proszę Państwa, nie ma co. I teraz to trzeba odpowiednio.